Zwolniłem podstawową jedenastkę Paris Saint-Germain, aby sprawdzić, gdzie przejdą. Chevalier zdecydował się na barwy Sunderlandu, czyli beniaminka Premier League. Nuno Mendes dołączył do drużyny Lautaro Martineza. William Pacho zamienił P S G na Lecha Poznań?
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Hakimi zamienił giganta na innego giganta, Bayern Monachium. To samo tyczy się Vitinhi, który dołączył do Michaela Artety, czyli Arsenalu. João Neves postanowił wzmocnić A C Milan. Kvaratskhelia wybrał powrót do korzeni, czyli S C Napoli. Marquinhosa skusiła oferta Flamengo. Ousmana Dembele przekonał Erling Haaland i dołączył do Manchesteru City. Fabian Ruiz okazał się prawdziwym zdrajcą i przeszedł do Olimpiku Marsylii. Desiré Doué wybrał przeprowadzkę do Dortmundu. A ty, widzu, pamiętaj o subskrypcji mojego kanału.